Znasz moc kwasu migdałowego? Terapia w gabinecie jest idealnym rozwiązaniem dla skóry tłustej, mieszanej, z rozszerzonymi porami, z problemem trądzikowym, czy z pierwszymi, dla skóry z pierwszymi oznakami starzenia i przebarwieniami. Efekty uzyskasz już po kilku zabiegach i będziesz cieszyć się piękniejszą, gładszą i jaśniejszą skórą. Ja nazywam się Karolina Pośpiech, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem w firmie Arkana. Dzisiaj z przyjemnością opowiem Ci o zabiegu z wykorzystaniem kwasu migdałowego. Kwas migdałowy należy do grupy kwasów alfa-hydroksykwasów, czyli kwasów owocowych. Działa on bardzo łagodnie na skórę, jego cząsteczka jest dość duża, dlatego powoli penetruje i nie pow-, i nie powoduje żadnego mocniejszego podrażnienia. Będzie on nadawał się dla skóry tłustej, mieszanej, suchej, wrażliwej, a nawet naczyniowej. Czyli jest idealny dla każdego rodzaju skóry i co ważne, na każdą porę roku, czyli nie powoduje mocnego złuszczania, dlatego też można wykonywać bezpiecznie ten zabieg latem. Efekty, jakich może, możemy spodziewać się po zabiegach, to jest zmniejszenie wydzielania sebum, zmniejszenie widoczności porów, zmniejszenie stanów zapalnych, zmniejszenie widoczności zmarszczek, ujędrnienie skóry, a nawet jej nawilżenie. Możemy również zaproponować ten zabieg dla osób z aktywnymi stanami zapalnymi, aby zmniejszyć ilość bakterii na skórze, czyli działamy również bakteriostatycznie i bakteriobójczo. Będziemy mogły wykonywać ten zabieg w odstępach około dwóch do trzech tygodni. Jeśli chodzi o ilość nakładanych warstw na skórę, tutaj zależy od kosmetologa i kondycji Twojej skóry. Będzie to od dwóch warstw wzwyż i czas trzymania tego kwasu na skórze od minuty dwie na warstwę do nawet pięciu minut. Ale tutaj na pewno kosmetolog podpowie Ci, która opcja będzie dla Ciebie najlepsza. Są dwa sposoby nakładania tego kwasu. Albo delikatniejsza za pomocą bagietek kosmetycznych lub bardziej intensywna, wcierając ten kwas za pomocą gazika, czyli szorstki produkt usuwa jeszcze dodatkowo nasz martwy naskórek, przez to kwas będzie penetrował głębiej. Pamiętajmy, nie mamy tutaj czasu rekonwalescencji, nie będziemy za bardzo złuszczały naszej skóry, nie będzie on powo-, nie będzie ten kwas powodował większego zaczerwienienia naszej skóry i możemy już od razu po zabiegu wrócić do naszych codziennych aktywności. Jeśli chodzi o schemat wykonania zabiegu, to tutaj zaczynamy od demakijażu i przygotowania skóry poprzez odtłuszczenie. Czyli stosujemy Degreasing Lotion, preparat specjalistyczny, który idealnie przygotuje nam skórę do tego, aby nałożyć kwasy o niższym P H.
Kosmetolog następnie zabezpieczy miejsca newralgiczne, takie jak brwi, czerwień wargowa czy okolice oka, po to, aby nasz zabieg, nasz produkt nie podrażnił tych delikatnych miejsc. No i przechodzimy do nakładania kwasu. Tak jak wspomniałam, mamy różne możliwości, różne e, moce nakładania, albo forma bagietek, czyli ta de- delikatniejsza forma nakładania kwasu migdałowego, lub w formie gazików, czyli bardziej wcierania. Czas i warstwy dopasowuje kosmetolog do twojego, do Twojej kondycji skóry. Po odpowiednim nałożeniu, odczekaniu odpowiedniej ilości czasu przystępujemy do zmywania kwasu. Natomiast najpierw musimy go zneutralizować specjalnym produktem, a następnie dopiero później zmywamy go chłodną wodą. Na sam koniec aplikujemy produkty z terapii Post-Treat Serum i Post-Treat Maska, aby zakończyć nasz zabieg i aby Twoja skóra była mocno nawilżona i zregenerowana po penetracji kwasu migdałowego. Aby podtrzymać i utrwalić efekt zabiegowy, rekomenduję Ci stosowanie kremu z kwasem migdałowym. Twój kosmetolog pewnie podpowie Ci, że warto by było stosować go dwa tygodnie przed zabiegiem, aby przygotować skórę do zabiegu z kwasem migdałowym. Rekomenduję również stosowanie produktów myjących z kwasami, na przykład Acid Cleansing Gel czy Acid Flower Solution. Natomiast jeśli Twoja skóra po zabiegu będzie bardzo silnie podrażniona, to wtedy zastosuj Post-Treat maskę. Ona bardzo dobrze łagodzi i ukoi Twoją skórę. Nie zapominaj o stosowaniu kremu z filtrem. Przy kuracji z kwasami, czy pielęgnacji domowej, czy kuracji gabinetowej jest to niezbędny element, który powinien znaleźć się w Twojej codziennej pielęgnacji. Mam nadzieję, że wiesz już, jaki zabieg wybrać, jeśli borykasz się z problemem skóry tłustej, mieszanej, z przebarwieniami czy trądzikiem. Czyli tutaj zabieg z kwasem migdałowym jest idealny dla Ciebie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.